Po przeglądzie programu szkolenia praktycznego do licencji PPL-A chciałbym omówić jeszcze dwa nieobowiązkowe, choć istotne zadania. By uzupełnić swoje umiejętności, można wykonywać loty szkoleniowe na nowym typie samolotu klasy SEPL oraz loty nocne. Więcej opowiem w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Piotr Tomaszewski, a Wy oglądacie Miękkie Lądowanie. Posiadając licencję PPL-A, pilot posiada uprawnienia do pilotowania samolotów jednosilnikowych tłokowych o maksymalnej masie startowej nie przekraczającej 5700 kg oraz posiada uprawnienia do lotów niezarobkowych. Z taką licencją pilot może latać z widocznością terenu według tzw. przepisów VFR. Zdobywając licencję PPL-A otrzymujemy również uprawnienie SEPL, które pozwala pilotować samoloty jednosilnikowe. W przypadku braku nalotu bądź długiego okresu, podczas którego pilot nie mógł latać, istnieje konieczność odnowienia lub przedłużenia tego uprawnienia. Również można otrzymać nowe uprawnienie SEPL w momencie, gdy pilot chce zmienić typ samolotu, na którym chciałby latać. Aeroklub Polski zaproponował program szkolenia w przypadku uzyskania nowego uprawnienia. Przewiduje w nim około 3,5 godziny lotu dla osób bez doświadczenia i niecałe 3 godziny dla profesjonalnych pilotów. Program składa się na początku z przeglądu przedlotowego samolotu, następnie wykonuje się lot zapoznawczy, loty po kręgu nadlotniskowym, kilka ćwiczeń z procedur lądowania. Również mogą pojawić się ćwiczenia z procedur awaryjnych. Są też wykonywane loty samodzielne, no i na końcu lot sprawdzający. No i tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o całe uprawnienie. Jeżeli wszystko jest ok, no to w końcu je dostaniemy. Ostatnie ciekawe szkolenie to ubieganie się o wpisanie do licencji uprawnienia do wykonywania lotów nocnych VFR. Po przejściu typowego szkolenia teoretycznego, omawiającego najważniejsze aspekty związane z lotami nocnymi, przychodzi czas na szkolenie praktyczne, podczas którego po zachodzie słońca odbywają się loty z instruktorem i również loty samodzielne. To uprawnienie jest dość istotne, ponieważ przydaje się pilotowi na dalszym etapie szkolenia, między innymi do uzyskania uprawnienia do lotów według wskazań przyrządów lub do przyszłych licencji zawodowych.
Należy przejść 5-godzinne szkolenie teoretyczne i 5-godzinne szkolenie praktyczne, z czego 3 godziny to loty z instruktorem, natomiast 2 godziny to loty samodzielne. Szkolenie praktyczne zawiera lot zapoznawczy w obrębie lotniska, no i najbardziej ekscytujące loty po trasie. Fajna sprawa, posiadać uprawnienie VFR Noc, jednak trzeba liczyć się z tym, że na większości aeroklubów nie będziemy mogli latać często w nocy, ponieważ z reguły aerokluby są o tej porze zamknięte. To, gdzie będziemy latać w nocy, zależy dużo od możliwości miejsca, no i życzliwości osób. To już wszystko, jeśli chodzi o omówienie dodatkowych dwóch zadań zawierających się podczas szkolenia praktycznego do licencji PPL-A, ale to nie koniec filmów na tym kanale. Zdaję sobie sprawę, że ten film publikuję po dłuższym czasie, jednak mam nadzieję, że wciąż jesteście ze mną i oglądacie mnie z przyjemnością. Dzięki za wszystkie uwagi i propozycje tematów. Wkrótce myślę, że i one się tutaj pojawią. Tymczasem za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Widzimy się następnym razem. Cześć!